Cześć, witajcie dwudziestego drugiego lipca. Pozdrawiam Was serdecznie z Gór Sowich. Trafiłam właśnie na mleczaje smaczne i dzisiaj chciałabym Wam pokazać ten gatunek grzyba. Mleczaj smaczny. Jest całkiem sporo gatunków mleczajów, z których najbardziej znany jest chyba po prostu mleczaj rydz, zwany popularnie i potocznie rydzem. Uchodzi za najpyszniejszy gatunek yy, mleczajów. Natomiast mamy też mleczaje jodłowe, świerkowe, yy, właśnie mleczaje smaczne, yy, mleczaje biele, mleczaje wełnianki. Wełnianki są akurat niejadalne, a dzisiaj przyjrzyjmy się właśnie mleczajowi smacznemu. Tak sobie właśnie wygląda ten nasz mleczaj smaczny. Kolor ma intensywnie taki pomarańczowo-rudy. Ładny grzybek. Od spodu ma blaszki, dosyć gęste, takie jaśniejsze niż yy, kapelusz. Tu mam jednego już wcześniej znalezionego. To zobaczcie, jak intensywnie wydziela on mleczko, takie białe mleczko. Widzimy też, że trzon mleczaja smacznego jest pełny. Jędrny, zwarty grzybek. Podobno przepyszny. Dla niektórych uchodzi za wyborny, niektórym z kolei jego smak nie za bardzo odpowiada. Różne są opinie na ten temat. Ja dzisiaj wyrobię sobie swoją własną. Mleczaj smaczny. Coś czuję, że może ich być tutaj dzisiaj całkiem sporo. Mleczaje to grzyby z rodziny gołąbkowatych i podobnie właśnie jak z gołąbkami można przeprowadzać na nich y, próby smakowe. Natomiast podobno tego mleczaja smacznego można spożywać nawet na surowo. Wystarczy posolić, czy tam przyprawić, jak nam odpowiada i, i można jeść. Inne mleczaje trzeba poddać obróbce termicznej. No i trafił się kolejny mleczaj smaczny. Muszę przyznać, że są to naprawdę bardzo ładnie wyglądające grzybki, właśnie ze względu na ten intensywny pomarańczowo-rudy kolor. Bardzo, bardzo ładny mleczaj smaczny. Wydziela on naprawdę bardzo duże ilości takiego białego mleczka. Tu jest nawet nieuszkodzony, ledwo go dotknęłam od spodu, żeby go zebrać. I zobaczcie, ile tego mleczka jest. Jest bardzo lepkie. Już mam całe ręce brudne. Dzisiaj czuję, że to będzie konkretne grzybobranie.
Te mleczaje smaczne rosną akurat w takim lesie dębowym, ale równie dobrze można je spotkać w lasach yy, iglastych, w jakichś świerkowych, pod sosnami, czy też w innych liściastych. Tu w lesie dębowym. Zapach tych grzybów mi się nie podoba niestety za bardzo, ale wygląd to i owszem. Zobaczymy jak smak. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa. Zapraszam na pieprznik kropka p l. Przeniosłam się do lasu bukowego i tutaj też znalazłam mleczaje smaczne, czyli nie tylko w dębach, ale w bukach też jak najbardziej możemy je spotkać. Dwa, jeden taki bardziej, bardziej już wyrośnięty, a drugi taki maluch. Przy okazji Wam jeszcze pokażę, że jego blaszki po uciśnięciu, po przekrojeniu, jakimś uszkodzeniu przebarwiają się na taki ciemny kolor. Jak widać, potrafią rosnąć dosyć gromadnie. Mleczaje smaczne. Przeniosłam się w kolejną swoją miejscówkę i kończąc już na dzisiaj temat mleczaja smacznego, wygląda na to, że jest to grzyb dość pospolity, przynajmniej tutaj w Górach Sowich, bo jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo dzisiaj i próbuję się powstrzymać przed, przed zbieraniem, gdyby się okazało, że mleczaj smaczny nie jest to mój ulubiony gatunek grzyba, podobnie jak mleczaj jodłowy, którego nazbierałam milion po prostu półtora roku temu na wakacjach w Beskidzie Niskim, a okazało się potem, że nie lubię po prostu tego grzyba. Więc mleczaj smaczny dopisuję w Górach Sowich. Bardzo ładny grzybek. Dam Wam na pewno znać, czy to w komentarzu, czy jeszcze może nagram. Może dzisiaj na kolację sobie usmażę. Tu mamy gołąbkę na przykład, a tu mamy mleczaja. Dam Wam znać, czy faktycznie jest taki smaczny, czy może jednak niesmaczny. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na pieprznik kropka p l. Heja!